Witam Państwa bardzo serdecznie. Nieodmienianie nazwisk, palący problem współczesnej polszczyzny. Coraz większa liczba Polaków coraz bardziej się boi odmiany najprostszych nazwisk w tekstach oficjalnych, bo przecież ja wiem, że w mowie żywej chodzimy do Nowaka, przyglądamy się Kołodziejowi, ale kiedy trzeba napisać tekst nekrologu, kondolencji, dyplomu, jakiejś dedykacji na nagrodzie, no pojawiają się konstrukcje, których ja pojąć nie mogę. Janowi Nowak, Stefanowi Kołodziej, dla Stefana Kołodziej. No jak można tak prostych nazwisk nie odmieniać? Kiedy zaś nazwiska kończą się samogłoskami, na przykład samogłoską O, no to już się wtedy widzi konstrukcję z Grzegorzem Lato. Ostatnio często się mówi o utalentowanym piłkarzu warszawskiej Legii, który nazywa się Żyro. Pytam Państwa, czym się Żyro różni od Fredry? A przecież każdy z nas w szkole czytał Zemstę czy Śluby panieńskie Aleksandra Fredry. Fredro, nie czytałem nic Fredry, przyglądam się Fredrze, widzę Fredrę, idę z Fredrą i o Fredrze myślę. No więc tak samo piłkarz Żyro, nie widziałem piłkarza Żyry jak Fredry, przyglądam się Żyrze jak Fredrze, widzę Żyrę, zachwycam się Żyrą i o Żyrze myślę. Dla porządku przypomnę, że oczywiście lato, laty Grzegorza, co innego lato, lata, pory roku, ale nazwisko Lato, Laty, przyglądam się lacie, widzę latę, idę z latą i o lacie dyskutuję. Pamiętajmy, w języku polskim nazwiska należy odmieniać. To jest jego typologiczna cecha, utrwalona tradycją wieków. Serdecznie dziękuję. Do usłyszenia.